Zakaz wyprzedzania, znak B dwadzieścia pięć, zabrania kierującym pojazdom silnikowym wyprzedzania pojazdów silnikowych wielośladowych. Ten czerwony pojazd na znaku oznacza te pojazdy, którym wyprzedzać nie wolno, czyli pojazdy silnikowe, i do nich zaliczymy czy samochody osobowe, czy ciężarowe, czy motocykle jednośladowe, wielośladowe, autobusy, no i inne pojazdy silnikowe. Natomiast czarny symbol oznacza te pojazdy, których nam wyprzedzać nie wolno i są to pojazdy silnikowe wielośladowe. A to oznacza, że są takie pojazdy, które wyprzedzać można i będą to pojazdy silnikowe jednośladowe albo pojazdy niesilnikowe. I do tych grup pojazdów zaliczymy na przykład motocykle jednośladowe, rowery, motorowery, pojazdy zaprzęgowe, wózki ręczne, czy jakieś inne pojazdy jednośladowe albo pojazdy niesilnikowe. I teraz tak, z tym znakiem może występować szereg różnych tabliczek oznaczających pojazdy i wtedy znak dotyczy tej grupy pojazdów, które znajdują się na tabliczce. Jeżeli będziemy mieli na przykład zakaz wyprzedzania z tabliczką autobusu, to będzie oznaczało, że autobusy mają zakaz wyprzedzania pojazdów silnikowych wielośladowych. Zakaz wyprzedzania obowiązuje do najbliższego skrzyżowania, ale może być wcześniej odwołany albo przez znak koniec zakazu wyprzedzania, albo przez znak koniec zakazów.